W tym roku jako firma emipak zaprezentowaliśmy dwie prezentacje. Pierwsza dotyczyła aspektów biznesowych i strategii cenowych stosowanych w poligrafii. Natomiast druga dotyczyła case'u współpracy marki soma, czyli maszyn fleksograficznych, z drukarnią M B Press, która jest częścią grupy Prime Label. To, co łączyło te dwie prezentacje, dzisiaj śmiało mogę powiedzieć po przemyśleniach, że wspólną częścią jest motyw klienta, ponieważ i podczas strategii cenowych skupiałam się głównie na podejściu proklienckim, a case maszyn soma i M B Pressu również pokazał maszyny fleksograficzne oczami klienta, a nie wiedzę katalogową pochodzącą od producenta maszyn. Imprezę Izby Fleksograficznej uważam za udaną i widać postęp na przestrzeni ostatnich lat. Ja uczestniczę po raz czwarty i widać, że ta impreza się rozwija, coraz więcej klientów przyjeżdża i fajnie, że jesteśmy częścią tego wydarzenia.